Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem oczywiście Konrad, a to jest film z wynikami konkursów z okazji dwustu subskrypcji na moim kanale. <laughs> Wiecie co? Miałem dylemacik, miałem dylemacik, nie ukrywam, miałem taki naprawdę poważny dylemacik, ponieważ z komentarzy konkursowych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no nie jest to dużo, no bądźmy szczerzy. Miałem mega dylemat między właśnie, <laughs> między każdym, jeśli mam być szczery. Ale jednak, ale jednak, ale jednak, uwaga, yy, oficjalna wygrana przypada na, uwaga, tutaj. Amnisakua dwa dwa siedem cztery. Przepraszam, jeśli jakoś przekręciłem twój nick, ale twój komentarz najbardziej mnie urzekł i odnosi się on troszkę do właśnie słowiańskości, do świata Wiedźmina. Możecie go sobie teraz tutaj przeczytać. Bardzo dziękuję za wzięcie udziału w konkursie. Albo w ogóle ja go tutaj przeczytam na wizji. Wizja lokalna będzie. Wizja lokalna, słuchajcie. O, to jeszcze jest nawet dziewczyna. Proszę bardzo, przypadkowo trafiłam. Spóźniona, ale też coś napiszę, bo nikt o mojej mitologii aż tak nie wspominał. O twojej mitologii? Kurczę, to kim ty jesteś? Jakimś historykiem? Historyczką? Mm. Ponieważ według mnie Wiedźmin to przede wszystkim gra, która z ogromnym szacunkiem i ukłonem podchodzi do mitologii słowiańskiej. Widać to wyraźnie w bestiariuszu, w którym, jak wiemy, spotykamy mnóstwo potworów zaczerpniętych z naszego folkloru, jak również w pojawiających się tam obrzędach, na przykład dziadach, czy chociażby muzyce. Owszem, dziady w Wiedźminie trzy się pojawiły. Bardzo lubię różne mitologie, więc szczególnie lubię, jak w grze rozwijamy różne historie z napotkanymi potworami i możemy właśnie przypadkowo zagłębić się w ich historię, tym samym poznając głębiej te nasze stare wierzenia i opowieści i ich symbolikę. O muzyce też można sporo powiedzieć, bo Wiedźmin to majstersztyk cudownych piosenek, które dają taki wspaniały klimat przy graniu. I zgadzam się w tym w stu pięćdziesięciu procentach, naprawdę. Muzyka w Wiedźminie to... Ja byłem w ogóle, z ciekawostka taka, byłem na koncercie zespołu, który kiedyś tam w Toruniu występował i on robił muzykę do Wiedźmina. Żeby teraz nie skłamać was, oni się nazywali... Jezu, nie pamiętam, przepraszam, zabijcie mnie, nie pamiętam. Ale to, co ja tam przeżyłem, Jezus Maria, siedziałem w pierwszej ławce i łzy po oczach kapały. Coś pięknego. Kontynuujmy. Mogłabym dużo tak pisać, tymczasem sama postać Wiedźmina, oprócz tego, że przeszedł mutację i ma trochę supermoce, to nie różni się dla mnie za bardzo od normalnego człowieka, prawda? Ma swój kodeks moralny, robi to, co uważa za słuszne, ma swój zawód, w cudzysłowie, na którym zarabia i w którym się wyszkolił i tak spędza całe życie. Ma upadki i wzniesienia, rozterki etyczne jak i miłosne, a także chwilę depresji i załamania jak każdy z nas. Może dlatego dużo osób może się z nim utożsamiać i tym samym lepiej wczuć się w jego historię. Wspaniały komentarz i to jest sto procent racji naprawdę, świetnie opisany, opisana postać Wiedźmina i jego świata. Więc Amnisakła dwa dwa siedem cztery wygrywasz ten oto medalion wiedźmiński ze szkoły, oczywiście wilka. Tym razem fokus złapie. Autofokus. No niestety, gdyby to był tryb kamery normalnej, a nie przez O B S a, pewnie byłaby ostrość normalna. E, odezwij się do mnie we wiadomości prywatnej na Discordzie lub Instagramie. Linki znajdują się w opisie pod filmem. I dogadamy się w sprawie wysyłeczki. Dziękuję bardzo wszystkim za udział w konkursie. Gratuluję oczywiście zwycięzcy i do następnego konkursiku. Trzymajcie się, dziękuję raz jeszcze i cześć.